Na poniedziałkowym zebraniu Zachodniopomorskiego Zespołu Parlamentarnego obecni byli przedstawiciele najważniejszych sił politycznych w Polsce: Platformy Obywatelskiej, Prawa i Sprawiedliwości oraz Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Podczas ponad trzygodzinnego spotkania dużo rozmawiano o przyszłości Zakładów Chemicznych Police.
Zespół podjął stanowisko domagające się, podobnie jak Sejmik kilkanaście dni temu, domagające się tego, ażeby w procesie konsolidacji grupy chemicznej wszystkich liczących się przedsiębiorstw chemicznych, które należą do Skarbu Państwa, przynajmniej w jakimś udziale, pozycja Zakładów Chemicznych Police była adekwatna do ich obrotów, wyników ekonomicznych i potencjału produkcyjnego.
Parlamentarzyści deklarują wsparcie dla zakładów chemicznych jako jednego z największych zakładów pracy w województwie. Podczas zebrania parlamentarzystów obecny był wiceminister transportu, budownictwa i gospodarki morskiej Piotr Styczeń. Mówił m.in. o nowym programie dopłat do kredytów mieszkaniowych, a także o budownictwie socjalnym i społecznym.
Po raz pierwszy w historii budownictwa socjalnego i komunalnego w Polsce w roku bieżącym środki, które przeznaczyliśmy na to budownictwo z budżetu państwa, nie jest to nominał zbyt wysoki, ale zostały wykorzystane w 100% i to w taki sposób, że wszystkie wnioski gmin złożone do Banku Gospodarstwa Krajowego zostały zaspokojone.
Mimo że mamy już koniec października, posłowie wrócili także do tematów wakacyjnych. Przedstawiciele wszystkich partii politycznych zgodnie opowiedzieli się za tym, że rok szkolny powinien trwać krócej.
Tutaj przedstawiciele tej branży turystycznej zwrócili się do mnie. Zostały zebrane, kilkaset zostało podpisów zebranych o próbę podjęcia takich działań mających na celu przywrócenie bądź na przykład stałego terminu zakończenia roku szkolnego i początku wakacji, żeby to był na przykład 20 czerwca.
W roku 2012 wakacje skończyły się dopiero ostatniego dnia czerwca. Według posłów taki termin nie służy województwu zachodniopomorskiemu. Kurorty nadmorskie tracą bowiem turystów, którzy mogliby być już na wakacjach w ostatnim tygodniu czerwca. Posłowie uważają, że ostatnie dni nauki w szkołach to fikcja.
Bo przecież nie jest tajemnicą, że te ostatnie dni zajęć szkolnych to snujące się po korytarzach szkolnych dzieciaki i zachodzący w głowę w pokoju nauczycielskim nauczyciele, co z tymi dzieciakami robić. To jest jeden obraz, a w końcu rodzice, którzy też nie mogą zaplanować normalnych wakacji.
Posłowie zajmowali się także innymi sprawami.
Trzecie stanowisko, jakie przyjęliśmy w dniu dzisiejszym, to jest stanowisko domagające się zachowania oddzielnej jednostki Straży Granicznej na lotnisku Szczecin-Goleniów.
Projekty przygotowane przez Zachodniopomorski Zespół Parlamentarny będą opracowywane w parlamencie. Według polityków ich wejście w życie przyczyni się do poprawy sytuacji województwa zachodniopomorskiego.